Takim miejscem, gdzie Izraelici mieli się spotkać, była góra Syjon. Arka Przymierza była symbolem ich religijności i miejscem najświętszym dla Żydów. Takim miejscem, gdzie każdy Izraelita powinien pielgrzymować, była Jerozolima. Ale Jeremiasz miał wizję, że już nie Syjon, już nie Arka, o której można zapomnieć, ale Jerozolima stanie się miejscem, do której będą pielgrzymowały narody. I ta wizja, ona się spełniła. Ta wizja spełniła się w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus oddał swoje życie za każdego człowieka. Zbawienie było powszechne. Nie było wybranych, tylko byli ludzie, którzy wyszli z ręki Pana Boga, którzy zgrzeszyli, którzy potrzebowali zbawienia, czyli oczyszczenia z grzechu, który stał się dla nich przekleństwem. I dlatego takim niebieskim Jeruzalem, niebieską Jerozolimą jest Kościół Chrystusowy, do którego wszyscy mogą zmierzać, ponieważ tam jest pełnia środków zbawienia.